Radzenie sobie z lękiem i stresem może być wyzwaniem. Ale istnieje wiele skutecznych strategii, które mogą pomóc. Oto kilka wskazówek. Rozpoznaj źródło stresu. Zidentyfikuj, co dokładnie powoduje lęk i stres. Zrozumienie źródła problemu może pomóc w skoncentrowaniu się na rozwiązaniach. Techniki oddychania. Praktykuj głębokie, spokojne oddychanie. Skup się na powolnym wdychaniu i wydychaniu, co może pomóc uspokoić układ nerwowy. Regularna aktywność fizyczna. Regularna, umiarkowana aktywność fizyczna może pomóc w zmniejszeniu poziomu stresu poprzez uwalnianie endorfin, substancji chemicznych odpowiedzialnych za poprawę nastroju. Zdrowa dieta. Unikaj nadmiaru kofeiny, cukrów i wysoko przetworzonych pokarmów. Wprowadź do diety produkty bogate w witaminy i składniki odżywcze, które wspierają zdrowie psychiczne. Sen. Dbaj o regularny, wystarczający sen. Brak snu może znacząco wpływać na poziom stresu i zdolność radzenia sobie z lękiem. Relaksacja i medytacja. Ćwicz techniki relaksacyjne, takie jak medytacja, joga lub progresywna relaksacja mięśniowa, aby zmniejszyć napięcie i stres. Znajdowanie wsparcia społecznego. Dziel się swoimi uczuciami z bliskimi przyjaciółmi, rodziną lub specjalistami. Znalezienie wsparcia może pomóc w łagodzeniu obciążeń emocjonalnych. Zarządzanie czasem. Planuj zadania i obowiązki w sposób realistyczny. Unikaj przeładowania się obowiązkami, co może prowadzić do nadmiernego stresu. Umiejętność rozwiązywania problemów. Zamiast koncentrować się na problemie, skup się na poszukiwaniu rozwiązań. Dzięki temu podejście możesz lepiej kontrolować sytuację. Profesjonalna pomoc. Jeśli lęk i stres są trudne do kontrolowania, warto skonsultować się z profesjonalistą, takim jak psycholog czy terapeuta, którzy mogą pomóc w identyfikacji i radzeniu sobie z głębszymi przyczynami. Kliknij link w opisie i umów darmową konsultację.